Far away from home. Imagination roams. Everybody, everybody, everybody's wrong. Rewrote the song. Thoughts become action. Tell me what's happening.
Siema, z tej strony Kopamati, zapraszam was do oglądania kolejnego filmiku, no w końcu ta upragniona FIFA. Mianowicie dzisiaj otworzymy jedną paczuszkę, tak na dobry początek, tą mega paczkę jakąś fajną. No i następnie zagramy jakiś króciutki meczyk. Zobaczymy. Właśnie teraz liczę na moją intuicję, którą kupić paczkę. Mianowicie stać mnie na tą, zawiera... No, zawodnicy zebrani najrzadsi, najlepsi, tak? A tutaj największa. No to myślę, że wybierzemy jednak tą paczkę. Kupimy. No, a najwyżej potem będzie przykro, tak? No to otwieramy. Uwaga! Zamykamy oczy. Zamykamy, nie podglądam. Nie podglądam, nie podglądam. No, no i co? Via, Lennon, Gray. No dobrze, ogólnie cieszę się z tej paczki. Zaraz na licytację, porównaj ceny. Dobra, dajmy go za 900. Dobra, dajmy go za 800, cena kup teraz. 900. Nie, za 1000 go. Na 1200 poszaleję, no najwyżej nikt tego nie kupi, myśli. Dobrze. D-boy. Wystaw na licytację. Tyle, no bo on jakiś świetny nie jest. Cena wywoławcza dajmy mu w ogóle 400 i tyle. Wyślij. O, Rakitic. Dobra, ogólnie fajni piłkarze. Okej, dajemy wszystkich, wyślemy do klubu. Wyślij wszystkie karty do klubu, tak. Dobrze, no i teraz po prostu wbijemy i zobaczymy, co tam. Sorry, teraz akurat szczeka pies, więc może mogą być takie lekkie jakby zakłócenia. No wiecie, no pies ma to do siebie, że szczeka, nie?
Czy może za to go jakoś nie uwielbiam, nie? O! Fajnie, mam teraz granie 100. Ogólnie cieszę się, że takie mam. A czy się tu tego bym na kogoś zmienił? Garej, dałbym sobie zamiast niego Rokiticia. Bym go przetestował na meczu, może on nie ma jakiegoś dobrego zgrania z moją drużyną, ale... Chociaż spróbujemy. Tu? Nie, bardzo spada. Znaczy wiem, że on jest bardzo dobry. Znaczy może moi napastnicy to nie jest szczyt wymagań, ale... Znaczy się no robią swoje, tak? Villa... Nie, on się gorzej zgrywa z nim, no niestety. No troszkę gorzej. Ale zobaczmy z nimi, jak z nich kondycją. Zdechną mi w połowie meczu. Zdechną. Znaczy ogólnie wiecie, no bez żadnego żalu, że mam jakichś słabych zawodników, okej? Bo zgodzę się z tym, iż najwyższej klasy to oni może nie są, ale no... Znaczy nie uważam, że oni są źli, no. Wymień zawodnika, nie, sorry. Użyj karty jednorazowej, kondycja, użyjemy tej słabszej. Dobrze, no to jakiś meczyk. Okej, dobra, wiem. Jeden z moich znajomych powiedział mi, żebym nie grał na single player, bo nauczę się bo się oduczę grać na multiplayer, ale ja chyba jednak, bo tym razem nie posłucham i zagram mecz tygodnia. Czy zagram mecz drużyny tygodnia, tylko najpierw zrobię krótkie cięcie i wracam. Dobra, siema, wracam po przerwie. I tak jak wam mówiłem, idziemy do drużyny tygodnia, no. A czy się drużyna tygodnia nie jest słabym początkującym? Wybierz poziom. Dobra, bierzemy na początkującym. To będzie mecz, który powinienem wygrać, więc się cieszę. Weźmiemy ten mój strój. Wiem, powiecie, jesteś nobem, bo zagrałeś z początkującym, ale... O, chce mi się po prostu. Dobra, nieważne. No, stara. Oni zaczynają.
Gwizdek sędziego i rozpoczynamy.
Znaczy wiecie, nie jestem jakiś taki świetny, tak?
Ależ walczą o piłkę.
Znaczy, bo też trochę no mi zacina, no wiecie, Fraps robi swoje, no.
Lisi.
Dobra. Dobra, jest panowanie nad piłką.
Mertesacker teraz.
Uspokajamy grę.
Lennon.
Telenowele, proszę Państwa. Dajemy do naszego napastnika.
Ach, doskonale to przeczytał.
Co on zrobił? No, powiedzcie mi, co on zrobił.
Piłka zmienia właściciela.
Na razie jestem spokojny, potem zacznę się drzeć.
Za chwilę wznowienie w linii bocznej rzutem z autu. Ferdynand. Lennon. Ma miejsce, by dośrodkować. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Lennon! Broni! Brawo, piękny wolej.
A no jest gol!
Jest! Znakomicie!
No znakomicie, no. Czemu ten bramkarz ma piersi?
Świetnie, to widać w powtórce po raz dzisiaj, że delikatna bramka dla...
No i co? Nie daj rady, no.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym, padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
No właśnie to lubię grać na początkującym. No, chcę ogólnie pokazać, jak pięknie strzelam bramkę.
Pierwsza bramka zdobyta została w 10. minucie.
Dawaj, come on! Zwolnij gramy. Cyk.
Dobre podanie. Uderzenie. Świetnie się spisał.
Uderzę!
Bramkarz mu dziękuję.
Ricky Lambert! La. Ferdynand, ty nie biegaj, bo się spocisz. Poza tym to do kitu jesteś.
No i piłka wyszła poza pole gry.
Nie ma co się nad tobą rozczulać, bo dla Wise nie mam szacunku po prostu.
Taylor. Parker.
Bo wiecie, no mój skład to miała być taka elita, tak?
Lennon.
A ten mi to jakiś taki kapeć. Lennon! Johnny Lennon!
Walker.
Cyk, cyk. A, myślałem, że to był ten.
No, będzie gol!
No.
Na Państwa ekranach jeszcze raz bramka Lennona.
No, ogólnie wiecie, powiem, że przez to za dużo bramek strzelam. Okej. Następnym razem wezmę nowicjusza. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Jak mi pójdzie dobrze, to wezmę amatora, nie? No. Ogólnie jestem z tego Lennona zadowolony.
Anyone would like to participate in today's raffle, please enter your name into the draw at one of our raffle kiosks conveniently placed
No.
Dobrze, skrzydłem.
around the stadium.
Może dogrywać. No, udało mu się uwolnić spod opieki. Strzela! Niewiele mu zabrakło, by wpisał się na listę strzelców po raz drugi.
Coś mi tak lekko zacina, ale jeżeli mi rozłączy grę, to się wkurzę.
Tylko skuteczna interwencja bramkarza zapobiegła utracie bramki.
Ale zaliczymy filmik, że mecz wygrałem. No. Cyk.
Udane podanie.
Dobra. Tu, przewowo, tak. Tu, cyk, podanie.
Ach, kapitalne podanie. Dobra okazja.
Co ja zrobię? <laughs> No po prostu. Ja tam tą moc czuję. Nie wiem jak wy. Ale ja poczułem tą moc zderzenia z własnym bramkarzem. No nie!
No, brawa dla bramkarza.
Wojtek!
Popisał się znakomitym wyczuciem.
Tu żeś mnie zaskoczył!
Wywrzeć presję na napastniku, to jest cel bramkarza.
No pod presją napastników to było zagranie, no.
Teraz Rio Ferdinand.
Cyk, cyk, no i co? Jajce!
Parker.
Wiosło!
Będzie strzelał! Broni!
Ależ rotacja!
Piłka wychodzi w pole. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny.
Znaczy dobra, ogólnie tak ten mecz potraktuję jako taki treningowy bardziej.
Przez chwilę niebezpiecznie po tym rzucie rożnym, ale spokojnie interweniuje bramkarz.
No, spokojnie zinterweniował. Gdyby nie to, iż jego koledzy czuwają, to by był nikim.
Wspaniałe podanie! Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Trafia w poprzeczkę.
Aj, aj, aj. Ja chciałem z tego bramkarzem takiego głupka zrobić, tego wyśmiać go tak chciałem, tak żeby czuł się upokorzony.
Piłka poza boiskiem.
Tak chciałem to zrobić, ale się nie udało, no. Nie będziesz sobie kpił z mojej obrony. Drwią sobie z naszych sideł.
Clichy. Felipe Melo.
No co on zrobił?
I po odbiorze strata piłki. Parker. Ależ technika. Jest szansa. O la la, bramka!
O, la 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 la, jaka bramka! Proszę Państwa, co to jest za bramkarz? To ja nie wiem, ta piłka to nawet nie był death ball ani nic. Nie wiem, dlaczego ten bramkarz taki jest zdziwiony w ogóle. I to wszystko teraz będzie na YouTube.
Rozpaczliwa interwencja nie zdała się na nic i piłka w siatce.
Ale wykorzystał błąd bramkarza, lobując go w ostatniej chwili.
Na YouTube. Na YouTube.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
Na YouTube. Oj, ależ zaskoczyłem teraz bramkarza. Scott Parker.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili.
Parker, to ten, co gola strzelił, patrz. Umie biegać.
Godin.
No.
Jak on to zrobił? Zrobię za chwilę Mateusz. Do mycia! Skończ to umyjesz się. Dobra, zmęczy się to pójdę. Problem w tym, że on się w ogóle nie męczy.
Gaitan. Czy to ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału?
No ogólnie będę próbował tych takich różnych trików na tym meczu, tak jak już wcześniej wspominałem.
Wznowią grę rzutem rożnym.
Spróbujmy innego tłok obok bramkarza. Co on zrobił?
Ładne wejście, przejęcie piłki.
Co ładnie. Wyjdź mi stąd! A mój tak szybko Parker nie zdycha.
Fourth official has indicated at least 4 minutes of added time.
No! Widzisz? No, może Parker zdycha dość szybko, ale jest skuteczny. Parker! Nie, to Rafina. Nasz jedyny Brazylijczyk w składzie.
Czy utrzyma się przy piłce?
Rafina! Come on!
Dobrze, przebił się. Czy będzie bramka? Jest okazja.
No Rafina, no widać, że żeś z Barcy, no.
Kolejna bramka, prowadzą wysoko.
No z Barcy to ty musisz być. A właśnie. Zaraz, czy Rafina jest w ogóle z Barcy? Bo u mnie w składzie jest napisane, że go nie ma. W Barcy, tylko z czymś innym.
Powtórka najlepiej przekonuje, że są dziś nie do powstrzymania.
Mi się wydawało, że Rafina jest z Barcy.
Znakomita gra.
No on jest nie do powstrzymania.
Rzeczywiście grają fantastycznie i to jest pewne zwycięstwo w dzisiejszym meczu.
Unfreaking touchable. Le Fondre, no to jest ten najgorszy właśnie, to jest czarny koń naszego składu.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest.
Idź.
Gwizdek sędziego, był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on zareaguje.
Był faul. Jak nie umiesz wstać, to się przewróć. No. Koniec pierwszej połowy.
Prowadzenie 4-0.
Okej.
Jednostronny spektakl w tej pierwszej połowie.
No, na razie wygrywamy tak, w ogóle ci kibice grubi jacyś są, nie obrażając ich.
No są w komfortowej sytuacji, zeszli na przerwę, prowadzą wysoko. Myślę, że w drugiej tak grając mogą zdeklasować rywali.
Posiadanie piłki ja mam większe, cieszę się.
Już właściwie po części zdeklasowali.
Celność strzałów, oni w ogóle żadnych nie mają, dokładność podań, oni mają większą.
Teraz jest problem, czy ich przeciwnicy będą w stanie się podnieść w ciągu następnych 45 minut.
Ojej, Lambert zdycha. A dobra, dajmy sobie na próbę Rakiticia zamiast Le Fondre. No poszalejemy trochę. Dobra. Rakitic.
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Zdobyli naprawdę dużą przewagę w pierwszej części.
Sprawdźmy jego skille.
Zobaczymy, jak będzie w drugiej.
Dobra.
O, przepraszam cię, no jeżeli i przeze mnie będziesz miał no kontuzję, Rakitic, ale to się fajny jesteś.
Czy to wykorzysta? Szansa! Nie ma gola.
Jezus, co on zrobił?
Nie trafia do pustej bramki.
No jeśli w takich sytuacjach nie trafiają, to nic dziwnego, że rywale wysoko prowadzą.
Ja strzelam do mojej bramki? Nie, to oni chcieli strzelić do mojej, ale ten nie trafił na pustą bramkę. Takie buty.
Lennon.
Lennon! Johnny Lennon!
Teraz Rio Ferdinand.
Rozpędził się teraz piłką. No ale i tak nasza piłka. A tutaj trochę zbyt blisko do tyłu.
Ależ rozumieją się bez słów. Kapitalne podania. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne.
Action!
Obrońca dobrze interweniował i przejął piłkę. Rozpoczną grę od wrzutu z autu.
Nie. No, tak się nie będziesz bawił.
Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu.
Wiesz co? Grać to ty nie umiesz. Kto umie? Co on zrobił?
No strzela! Jak on to zrobił?
No tak jakoś dziwnie strzela.
Kapitalnie obronił!
Ja nie wiem. Czy to się jakoś ustawia, żeby on to jakoś specjalistycznie podkręcał, czy coś, no bo ja nie czaję, bo ja chcę, żeby on to tak do boku podkręcił fajnie, nie?
Parker.
On to tak chce bardziej takim deathballem zrobić, nie?
Lennon. No i znowu gol.
O!
Nie oszczędzają rywali.
Kto to? Lambert czy Rakitic? Czy jeszcze jakiś inny? To może to Lennon? Johnny Lennon chyba, nie? Nie. Ten Ferdinand. Tak? No sam jest chyba taki brzydki, to mi się wydaje. Nie, on ma taką twarz brzydką jakąś.
Ależ urwał się spod opieki głową, umieścił pięknie piłkę w bramce.
Nie, to on! Po co on w ogóle tego gola strzelał?
Znakomite zagranie, jak i cała akcja.
Trzeba traktować, że to 4-1, bo jak Ferdinand strzela gola, to
Bramkarz przy tej akcji.
Rozpoczną od rzutu wolnego.
znaczy, że gola nie ma.
Bez namysłu wznawiają grę.
Nie będzie sobie drwił z moich obrońców. Ferdinand, patrz, on już zdycha, no.
Będziemy mieli wrzut z autu.
My.
Substitution in progress.
Trener wprowadza świeżego gracza.
Zmiana. Pewnie zmieńcie się.
Parker.
Jest jak można... Znaczy, ogólnie takie pytanie, jeżeli teraz oglądasz to, jeśli jesteś jednym z moich widzów i oglądasz ten filmik, to powiedz mi, czy to jest rzeczywiście Walker, czy tak jak ja myślę, że to jest Walker? Mi się osobiście wydaje, że to jest Walker, nie?
Dośrodkowuje. Dobrze, głową oddalił zagrożenie.
Parker, dogonisz go.
Lennon. Wymiana podań między dwójką graczy.
Dajcie mi odpocząć. Ferdynand nie odpocznie.
Będzie strzelał?
Rakitic.
Kilka centymetrów niżej i byłaby piękna bramka.
Aj! 69. minuta. Przypadek? Nie sądzę. Dobra. No on to tak... No, tak dużo obok słupeczka, no. Dobra, zobaczmy, zmieńmy kogoś, bo dość wysoko prowadzimy. Możemy kogoś wypróbować. Dajmy sobie Pepe. Zamiast Ferdynanda. Dobra. Może być. Czemu by nie?
Taking place. Going on now is number 14, Pepe.
Znaczy, że będą się gorzej zgrywać, ale Pepe jest lepszy. No już tak jakoś do połowy zdobyłem.
Ale znakomicie przyjął, mimo że jest naciskany. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
No jejku, no po co ja tak...
Niestety, niecelnie, minimalnie nad poprzeczką.
Ja tak chcę podkręcić ten strzał, no sorry. No teraz no to fajnie podkręcam. Tak to ja lubię, jak podkręcają. Lambert. To się nie rozumie. Dobra. Taylor. Ale on to zrobił! Widziałem, jak mu kopytka śmigają?
Lennon.
Nie pomyka jak wiatr, no. Co ty?
Uderzenie, broni, to jeszcze nie koniec akcji. Ależ parada.
No właśnie, nie umiem strzelać z przewrotki. Pomóżcie mi, jeżeli ktoś potrafi.
To nie jest wyzwanie dla bramkarza, taki strzał.
No nie jest wyzwanie dla bramkarza, to sobie tam stań i broń na tą bramkę. Szpakowski to mnie już dobije.
Co on zrobił? Nie złapie? No złapał, kurczę, bramkarz, jestem pod wrażeniem. W ogóle gościu propsy, że ty łapiesz takie piłki, no bo wiesz, bo to gościu to niecodziennie się zdarza z nas złapać taką 100-procentową piłkę, nie, Parker?
Pepe. Parker.
Podaj tam, no, o Pepe.
Pepe.
Zobaczmy, jak on to... Ma fajne panowanie nad piłką. No fajnie. Taki standardowy piłkarz. Pepe! Naciskaj! No ładnie. Rakitic, dawaj! No, dawaj!
Oddaje strzał. Piłka w siatce.
Ależ! On to ma jednak strzał, no. Pięknie. Zrobiłeś to na propsie, ziom. No co się stadion oburza? Co, masz ranę jakąś? No tak jak ja, po wyjeździe szkolnym, co w płot wbiegłem.
Mimo że prowadzą, zdobywają jeszcze jednego gola, jak widzimy w powtórce.
Przyjemnością oglądamy dzisiejszą grę.
Rakitic ma niefajnego nawet zrobił, jeżeli chodzi o obronę.
Zdeklasowali rywali. Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo.
Patrz jeszcze raz.
Felipe Melo.
Jak on to zrobił? A no właśnie, tak jak mój kolega, ich się chyba nie da wygrać. Znaczy, da się, ale zwyczajnego no gościa w FIFA się łatwo piłę robi.
Fourth official has indicated at least 4 minutes of added time.
To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę.
Ty nie, ty jesteś za to problemem.
Łapał ją jak muchę, która wolno leci.
Mnie denerwujesz tymi swoimi docinkami. Koleżko,
Precyzyjne dogranie głową.
ty mnie nie denerwuj.
Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz.
No pewnie, Szczęsny, pewna interwencja, co będziesz się jakimiś bałwanami przejmował. Znaczy się wiem, no.
Pepe.
Może i to nie jest najlepszy bramkarz na świecie, ja go osobiście lubię.
Taki strzał to i ja bym obronił.
Co, ten Lambert to już leży prawie. No dobrze, no to w takim razie koniec meczu.
Mecz dobiegł końca.
Zobaczymy tylko podsumowanie.
I hope you've enjoyed your trip to our stadium. Thanks for coming.
No,
Wynik mówi wszystko.
Have a safe journey.
brawo drużyno, piękny występ.
To było bardzo jednostronne widowisko.
No znaczy się oczywiście, no poziom początkujący, tak no. Ale fajnie, bo dostanę za to sporo kasy. Lambert, najwyższe statystyki w meczu, bramki.
No, ładnie. Gole samobójcze, nikt nie strzelił, asysty. No, ładnie to wygląda, celne strzały. Lambert, celne podania, Lennon, udane dryblingi, Lambert i Lennon, udane dośrodkowania Lennon, udane odbiory Parker, obronione strzały Szczęsny 3, kondycja -5. No. Oczywiście Ferdinandowi -6, bo jest to najsłabsze ogniwo. No. Spoko. I co mi teraz to daje, jak ja ten mecz wygrywam? Teoretycznie nic. No i dobra, jeszcze ten. Jakby ktoś był ciekawy, tak wygląda mój skład. Pewnie jest on według was dość słaby. No tak, bramka Szczęsny, Taylor, Motta, Rafina, Ferdinand, Lambert, Le Fondre, Parker, Lennon, Walker i Mertesacker. No, ławka to nie najważniejsze. No to cześć, cieszę się, że mogłem z wami nagrać ten filmik, że otworzyłem paczkę, że wygraliśmy mecz na poziomie początkującym, też się szczerze mówiąc cieszę. No, na razie, cześć.
Far away from home. Imagination roams.